Moi kochani, czas operacyjny 6:25. Kawka w rękę i ruszamy zdobywać Helvellyn. Pozdro. Tak to wygląda. Bardzo mało widać, ale tu mi pokazuje. Helvellyn 3 mile. Lecimy. 6:30. Jak dobrze pójdzie, to wschód słońca obejrzymy z bardzo popularnej grani takiego grzebienia, którym idzie się od tej strony na Helvellyn. Które prawie nic nie ważą. I przy każdym strumieniu mogę sobie wtedy wodę uzupełnić. Jeżeli pijecie wodę bez filtra, to pamiętajcie, żeby zawsze znaleźć miejsce, gdzie rzeka rwie w dół. Wtedy jest największa szansa, że będzie czysta. Oczywiście nie zachęcam, żeby mnie naśladować. I tak naprawdę powinniście kupić sobie filtr do wody, żeby być w 100% pewnym. Fajnie, bo właśnie się wbiłem w wodę, taki ze mną specjalista. Taki filtr można sobie kupić do wody. Tu się pije, a to można nawet sobie nakręcić na butelkę i w ten sposób pić. Ja go używam w dużo bardziej ekstremalnych sytuacjach. No dobra. To nam, jak widać, woda jest krystalicznie czysta. To nam tutaj posłużyło za dzisiejsze, ale mi leci para, za dzisiejsze zapasy wody. Lecimy dalej. Słuchajcie, jak ktoś będzie wchodził na Helvellyn od strony Glenridding i wybierze się przez to trasę przez Streeting Edge, to bądźcie gotowi na to, że początek jest naprawdę ostry i trzeba zarąbać ostro pod górę. Dopiero później wychodzicie na pierwszy okoliczny szczyt i idziecie sobie tak spokojniej, już górami. Ja już idę 21 minut. Nie przeszedłem jeszcze kilometra, więc solo to jest nie najlepszy czas. Ale tak jak mówię, ja targam cały czas ostro pod górę.
Ciśniemy dalej. Słuchajcie, 45 minut, prawie 2 km i tu dopiero się skończyło to naprawdę strome podejście. Tu jest jeszcze kawałek, ale on jest takim zygzakiem, więc to już nie jest tak źle. Tam w oddali Ullswater i Glenridding. Ale się zmachałem. Targamy dalej. To jest ostatni kawałek takim zygzaczkiem. I później jest podwyższenie już przez dłuższy czas. Dobra, więc mamy godzinę 2:88. Muszę wyłączyć lampę, bo jest mgła i tylko odbija światło. Czołówkę też wyłączyłem. To nie jest to najlepszy obraz, no ale tak to wygląda. Tak więc jest szansa, że uda się zrobić Helvellyn w 2 godziny. Zobaczymy. Nie mam zamiaru jakoś strasznie gonić, żeby nie popełnić jakiegoś błędu, bo na tym ridge'u, na tej grani tam jest naprawdę ostro w niektórych momentach. No i tym bardziej, że ja to robię na czczo. Wszystkie te góry, które oglądacie, praktycznie robię na czczo. Zaczynam jeść około 12, 13. Intermittent fasting obnażywiłem. Tylko słuchajcie, to, że ja o tym wszystkim tu mówię, to nie znaczy, że ja kogoś namawiam, żeby mnie naśladował. Ja robię intermittent fasting z jakimiś tam przerwami od stycznia. Jest październik, także mój organizm się mocno do tego już przyzwyczaił. Więc nie myślcie sobie, że zobaczyłem jakiegoś gościa na YouTubie, to zrobię tak jak on. Nie róbcie tak. Fajnie próbować różnych rzeczy, ale jak idziecie w takie góry, to ważne, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać po własnym organizmie. A, bo już trzeci kilometr minięty. No i tak samo jak idziecie w góry wcześnie rano, jak jest ciemno, to naprawdę tylko jeżeli jesteście pewni siebie i orientacji w terenie i co najmniej z jakąś dobrą aplikacją, GPS-em typu All Trails. Ja wiecie, tą trasę, którą teraz szedłem po ciemku, już ją szedłem w maju kiedyś wcześniej, normalnie w dzień, więc jak przejdę coś raz, to generalnie pamiętam dosyć dobrze tę trasę. A i tak w kilku momentach musiałem się posiłkować GPS-em, żeby się upewnić, że dobrze idę. Także Nie namawiam, ale oczywiście jak jesteście dobrze przygotowani, to zachęcam do takich przygód. No i właśnie w tym momencie dochodzę już do tej grani. Przed chwilą minąłem dwóch ludzi, którzy wystartowali gdzieś przede mną, bo widziałem ich czołówki wcześniej, którzy wrócili, bo stwierdzili, że jest taka pogoda, że nic nie widać. No i to jest prawda. Natomiast wiecie, jak to w górach. Ja liczę na to, że dojdę na górę i się rozpogodzi. Teraz wchodzę na tą grań. Będzie ostro. Pokażę wam później zrzut z GPS-a. Mniej więcej, który to jest moment. Tam wręcz jest na mapie pokazane, że szlaku nie ma, bo jest tu ostro. Także trzymajcie kciuki. Widzicie to? No to witajcie na Streeting Edge. Tu naprawdę polecam zachować szczególną ostrożność, tylko jeśli macie doświadczenie już w takich miejscach, to się wybierać w takich warunkach jak ja. Tam jest w dół przepaść, także... A tu jest naprawdę ślisko, więc trzeba mocno uważać. Także szybka przebitka. Myślę, że widzicie generalnie, jak to tu wygląda. I tak lecimy dalej. Także wiedzcie, że wchodząc na Helvellyn znajdziecie się też w takich sytuacjach, jeżeli wybierzecie Streeting Ridge, gdzie za bardzo nie wiem w zasadzie, którędy tu zejść. Muszę to rozkminić. Powiem wam naprawdę, tu jest wspinaczka konkret. Ale jeszcze kawalątek. Ostatnie podejście. Jesteśmy u góry. Nie biegnę, żeby zrobić to w czasie mniejszym niż 2 godziny. Już prawie biegam ostatnie kilkaset metrów, żeby to zrobić. Jest. Czas. Godzina 56 i 58 sekund. Da się w niesprzyjających warunkach przez Streeting Edge.
Po śliskich skałach. W mniej niż 2 godziny. Potwierdzone. Da się. No dobra, moi drodzy, Helvellyn zdobyty. Kurde, tak wygląda, jakby może się coś tu przewiało i rozpogodziło. Kto to wie? Jakaś taka niebieska poświata. W każdym razie posiedziałem chwilę, napiłem się kawki. Czarna kawa. Dozwolona na intermittent fasting, ale nic więcej. Także idę sobie jeszcze tutaj na sąsiedni szczyt, żeby się trochę zagrzać, bo nie chce mi się schodzić tą granią znowu. Cele założone, wszedłem na górę. Mniej niż 2 godzinki. Powiem szczerze, jak wszedłem i wszedłem na tą grań, na ten edge i sobie przypomniałem, co to jest, to stwierdziłem, że mam gdzieś to bicie tego rekordu i najważniejsze to przejść bezpiecznie. Ale się udało, mimo wszystko. Spotkałem fajnego gościa. Nic nie widać w tle i tak. Na szczycie, który jeszcze mnie nagrał, jak biegłem tam końcówkę, żeby zdobyć to w mniej niż 2 godzinki. Także będę miał fajne ujęcie od niego. Okazało się, że jest fotografem, żeby strzelił fajną, fajną fotkę na szczycie. Pogadaliśmy chwilę. No i ruszam dalej, bo zimno. No więc wygląda na to, że po Nethermost Pike mamy kolejny grzebień do przejścia. Także przygód ciąg dalszy. Powiem szczerze, że jak zawsze musi być fajnie, nie? Jest nieźle. Wieje tutaj mocno. I w dwie strony jest drop w dół, nie? Naprawdę tutaj jest ciekawie. No. A nigdy tu jeszcze nie szedłem. Także wyłączam kamerkę. Widzimy się niżej, jak już będzie lepiej, nie? Pozdro. Gorszy ridge za mną. Tam jest mega ślisko. Ze 3 razy już się tak poślizgnąłem, że było blisko, żeby walnąć ostro. Troszeczkę się przejaśnia. Niezbyt. No ale ciśniemy dalej. No, delikatnie się coś przejaśnia. Tam już widać dolinę w tle. A tu widzicie mniej więcej, gdzie jestem.
Tam po drugiej stronie jest właśnie ten Striding Edge. Ale za dużo tu nie widać. Lecimy dalej w dół. Nie wiem, czy na tamtym wideo się nagrało, także powiem jeszcze raz, że tutaj wrzucę takie kawałeczki, wrzutki zdjęć, gdzie widać, jak te miejsca wyglądają, jak jest słoneczko i nie ma chmur. Od czasu do czasu znajdziecie na Lake District takie schrony. To są takie miejscóweczki, gdzie możecie sobie zrobić przerwę, gdzie przynajmniej się schowacie od wiatru. A już tutaj zeszliśmy całkiem nisko i zaczyna się poprawiać widoczność. Bo jesteśmy już pod chmurami. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tam mgła jest tam, wszędzie u góry. Udało nam się z niej wyjść. I już mamy widoczek. Teraz sobie będziemy szli tutaj tą doliną, ciup, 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 ciup i tam z powrotem do naszej farmy. Ciekawe miejsca. Także lepiej uważać, bo tutaj byłoby naprawdę niefajnie wpaść. Dobra, wyłączam to, bo muszę nawigować. Fajna miejscóweczka, widoczność już elegancka. Tu właśnie będę się przebijał na drugą stronę tej rzeczki, bo tutaj za tą rzeczką zaczyna się szlak, który mnie doprowadzi, no generalnie tam, gdzie chcę być. Muszę się tu przebić jakoś. Chyba tu będzie najlepiej. Fajny wodospadzik. O. I hopsa. I tutaj teraz sobie szlaczkiem pójdziemy wzdłuż tego tutaj zbocza. Aż tam daleko do tego lasu.
No i dobra, przeszedłem tą całą dolinę, którą mamy tutaj z tyłu i dochodzę powoli do Tarn. Tutaj trzeba troszkę wejść pod górę. Fajnie wygląda, jak się rozpogodziło na dole. No więc trzeba tutaj wejść troszkę pod górę i będę w tym miejscu, gdzie już byliśmy parę dni temu, w tym takim jeziorku schowanym w małym lasku. A stamtąd już kawałeczek w dół i z powrotem na Gilside Farm. No i proszę bardzo, dochodzimy do Lanty's Tarn. Że dobrze to poobliczałem. Wszystkie drogi prowadzą do domu. Nasze piękne górki zostawiamy za sobą. Można się teraz pocieszyć tutaj tym naprawdę fajnym klimacikiem w Lanty's Tarn. Zaraz jeszcze piękna ławeczka z widokiem na Ullswater. Tam szybka kawka. I jesteśmy na kempingu. Obecnie idę 2 godziny i mam zrobione 6,5 km, także ta trasa jest na pewno dłuższa, co jest oczywiste, ze względu na to, że idzie naokoło, ale jest przyjemna, ma swój klimat. Także polecam takie kółeczko. Na pewno fajnie sobie wrócić taką, o, już później spokojniejszą trasą, jak się zrobiło ten Striding Edge na początku. Piątka. I mamy to. Jesteśmy na ławeczce z pięknym widokiem. Kawusia. I taki widoczek. Tam w tle ten zielony dach, tam jest Gilside Farm. A ja rano po ciemku wchodziłem właśnie tutaj tą drogą. Tu, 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 tu. I tam w chmury. No i właśnie doszedłem już na nasze Gilside Farm. Jesteśmy na miejscu. Tutaj mamy naszą przyczepę. Czas operacyjny 2 godziny 31 minut. Prawie 8 km.